Witam Państwa serdecznie na Gali Gwiazd Jakości Obsługi. Spotykamy się we Wrocławiu tym razem, dlatego że właśnie w tym mieście w 2008 roku powstał Polski Program Jakości Obsługi i to właśnie tutaj rodzą się gwiazdy jakości obsługi od lat.
Chciałabym pogratulować Wam wszystkim przede wszystkim wyjątkowej swobody. Zachowaliście się fenomenalnie na tej scenie. Macie w sobie takie pokłady dobrej energii, uśmiechu, że ja się nie dziwię, że rozsyłacie to dalej, a wasi pracownicy dobrze traktują klienta. I myślę, że to nie jest przypadek, że właśnie te gwiazdy trafiają do Państwa.